Większość mojego rodzeństwa, ja również chorowaliśmy na chorobę bioder. Był to dosyć, dosyć ciężki czas dla mojej rodziny. Leżąc często w łóżku, ponieważ ta choroba uniemożliwiła mi chodzenie na okres około dziewięciu miesięcy, często zadawałem Bogu pytanie, co teraz, Boże, czy masz zamiar mnie z tego wyciągnąć? Ale nie były to pretensjonalne pytania, nie miałem żalu do Boga. Nie zadawałem też Bogu takich pytań, dlaczego mi to zrobiłeś, co się stało, czym zawiniłem przeciwko Tobie, że dotknąłeś mnie taką chorobą, ale był to okres przepełniony ufnością. I stał się cud. Po kilku latach zmagania się z chorobą, w pewnym momencie okazało się, że moje biodra wróciły do swojego naturalnego stanu i zostałem uzdrowiony. Często myślę o Bogu jako o wielkim kompozytorze, który komponuje swoje arcydzieło. W takim dziele żadna nutka nie jest przypadkowa i wszystkie mają swój cel, sens i znaczenie. Myślę, że moje życie też jest takim dziełem Boga i wszystko, co mnie spotyka, jest przez Niego zaplanowane. Wiele lat później, kiedy byłem już na studiach, zadałem Bogu dokładnie to samo pytanie. Co teraz, Boże? Czy masz zamiar jakoś mnie z tego wyciągnąć? Było to pewnej nocy, kiedy wracałem od mojego kolegi do mojego mieszkania i zostałem zaatakowany przez dwóch napastników, którzy obrabowali mnie i pobili. Zostałem w środku nocy sam. I właśnie wtedy kołatało mi w głowie pytanie, co teraz, Boże, jak rozwiążesz tę sytuację? Ale właśnie tak jak, tak jak poprzednio, znowu ogarnęło mnie uczucie spokoju, uczucie pewności, że Bóg jest ze mną. I faktycznie był. Po kilkugodzinnej obławie sprawcy zostali schwytani i odzyskałem wszystkie swoje rzeczy. Poprzez granie wyrażam z jednej strony siebie i swoje emocje, swoje uczucia, ale z drugiej strony moim graniem chcę oddawać chwałę Bogu. Jedną z rzeczy, która najbardziej dotyka mnie w tym, co On robi w moim życiu, jest Jego troska o mnie i Jego łaska. Nic tak bardzo nie uspokaja mnie i nic nie daje mi takiej pewności co do przyszłości, jak myśl, że Bóg już zatroszczył się o moją przyszłość i już mogę być spokojny o to, co stanie się później.
Kiedy byłem dzieckiem, w prostej modlitwie oddałem swoje życie Bogu. Poprosiłem Go, żeby wziął moje grzechy i uwierzyłem w to, że, że On mnie zbawił, że przez swoją śmierć na krzyżu Jezus Chrystus mnie wykupił. Różne sytuacje spotykają człowieka w życiu. Możesz stracić swoich przyjaciół, możesz stracić to, co masz, możesz po prostu zachorować. Ale kiedy po twojej stronie jest Bóg, masz tę pewność, że twoja nadzieja jest niezachwiana. I to właśnie przeżywam w moim życiu. Nadzieję, która pochodzi od żywego Boga, który wzmacnia mnie codziennie, który jest ze mną i wiem, że moje życie doprowadzi do końca.